Cześć Wam, witam Was serdecznie po raz kolejny, bo dwa razy mi przerwał telefon, nie włączyłem trybu lotniczego, samolotowego, więc jestem jeszcze raz i jeszcze raz próbuję, powtarzam. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć ze swojego doświadczenia. Dziękuję Pani Marcie za temat. Kto pyta, nie błądzi, więc dzisiaj chciałbym poruszyć ten właśnie alkoholizm osób wysokofunkcjonujących, według mojego doświadczenia oczywiście. No nie jest to ktoś wysoko pracujący, ani na wysokim stanowisku, tylko jest to osoba, która no właśnie niepozornie, tylko normalnie funkcjonuje, ale nadużywa alkohol. I to jest właśnie, to jest świetne wykorzystanie właśnie swojego funkcjonowania jako taki pretekst do tego, że no nieraz także, także jestem lepszy niż ten lump tam pod sklepem, nie jest jeszcze ze mną tak źle, przecież funkcjonuję, przynoszę pieniądze do domu. Jest to fajna wymówka też dla, właśnie dla żony, dla partnerki, czy dla męża odwrotnie. I no, przecież ciężko haruję, należy mi się i tak dalej. I tutaj mm, z reguły są to dobre alkohole, bo, bo ich stać. No ale niekoniecznie, bo tu wysoko funkcjonujący to raczej chodzi o to, nie że spożywa nie wiadomo jakie trunki, tylko o to, że yy, no właśnie no z pozoru, no chciałoby się powiedzieć z pozoru, no normalnie żyje, funkcjonuje, kobieta prowadzi dom na przykład, jeżeli siedzi w domu, dzieci są zadbane, yy, wychodzę, odprowadzę do przedszkola, do szkoły, przygotowuję lekcje i tak dalej. Ale tu za chwilę się właśnie włączają te pozory, bo to w miarę rozwoju i tak to nie ma silnych, to jest tylko właśnie odwlekanie w czasie. On, on się nie ma czym szczycić. Te osoby często mówią właśnie, że nie jest jeszcze tak źle, spójrzcie na tamtych, ale właśnie i tutaj też się spotykają z czymś takim, że no to nie ma tutaj jakiegoś takiego podziału, że tak musi być. Jak w każdej warstwie społecznej są różne podejścia, różne charaktery i tutaj też jeden będzie negował z takim obrzydzeniem, nie? Że już ten lump podszedł do mnie o złotówkę poprosić, gnój jeden się wziął do roboty i tak dalej, tylko że on jeszcze o tym nie wie, że może być w takiej samej sytuacji dokładnie za pół roku, za rok czy za pięć. Jeszcze o tym nie wie, ale czuje się lepszy i, i się wywyższa po prostu. To wszystko zależy przecież od charakteru, od, od osobistej postawy tego człowieka.
Ale im dalej jest, to się okazuje, że sam dochodzi do tego, szuka właśnie na grupach gdzieś, gdzieś tam zapyta kolegi, przyjaciela, przyjaciółki, albo ktoś mu już zaczyna zwracać uwagę, jak ty możesz, jak ty możesz funkcjonować, chodzić do pracy, jeździć, skoro ty jesteś ciągle pod wpływem. Przecież Marian czuje od ciebie, no kurczę, no co ty? A, bo wiesz, bo dzisiaj to akurat, akurat dzisiaj, nie? Także to jest tylko, to jest tylko przedłużanie, odwlekanie w czasie e, wcześniej czy później albo leczenia, albo komplikacji zdrowotnych, albo śmierci po prostu. Nie ma tu cudów. Wysoko, nisko funkcjonujący alkohol jest taki, że jeśli chodzi o tę kwestię, jesteśmy wszyscy równi, a do tego lumpa na ulicy jest bardzo blisko. I powiem wam, że ja w ogóle jestem taki z charakteru, że ja nie, nie negowałem czy dziada ze śmietnika właśnie, czy dziada z ławki pijanego nigdy. I nigdy, może nawet, bo ja nie pamiętam, ale może nawet kiedyś komuś dałem złotówkę, ale nie, nigdy nie byłem lepszy. I właśnie ta świadomość, że halo, halo, albo halo, halo, nie, bo wiele ludzi kozaczy, a tak to tak naprawdę nie wiedzą. Jeśli nie on, to dzisiaj się z kogoś nabija, się śmieje, ale nie wie, co wyrośnie z jego synka czy córki. Więc tu nie ma takie do przodu. No nie ma, no. Po prostu, jak ja bym się dzisiaj czuł, gdybym się z kogoś nabijał gdzieś tam na wózku, a sam gdzie byłem, w jakim miejscu. A teraz trochę o mnie, że ja tak też funkcjonuję. No to jest właśnie wszystko do czasu. To siedzi dokładnie przykład właśnie człowieka, który... Yy, mi się nie podoba ten nazwa wysoko funkcjonował. Mi się ciągle to jakoś kojarzy, nie wiem, urzędnik, właśnie wysoko, wys, wysoka, wysoki urzędnik, nie? Jakoś to tak brzmi normalnie no, funkcjonujący. Yy, no, często jednak ponad miarę, bo to jeszcze chce, chce się, chce za wszelką yy, cenę udowodnić i zamaskować swoją chorobę, więc robi ponad miarę i tak dalej. Ale jak ja funkcjonowałem? No właśnie tak, że, yy, że spełniałem swoje zadania, swoje obowiązki, ale byłem sam sobie szefem, więc to jest najwygodniejsza forma yy, takiego funkcjonowania z alkoholem. Yy, jeżeli kogoś stać na to, to nie jedzie autem, tylko taksówką.
Jak miałem tą działalność fotograficzną, wideo, to mogłem tak sobie lawirować z tym alkoholem, coś przekładać. Oczywiście daty czyjegoś bo chałtury też robiłem ślubu, czy studniówki, czy reklamówki jakieś, bo czasami też padały, czy sympozja. To nie mogłem przenieść. No ale właśnie coraz częściej okazuje się tu, jak sięgnę pamięcią. I tak jest, że w tą betoniarę się wpada, to jest równia i te teksty wszystkie to nie są wymyślone jakieś slogany, tylko tak się właśnie dzieje, że tam z tej zjeżdżalni do tego dna i później mułu się wpada coraz głębiej, coraz głębiej, coraz głębiej. O, obracałem się w nim i teraz jak sięgnę pamięcią, to im dalej, tym właśnie musiałem reagować na brak alkoholu w organizmie wypiciem dwusety przed wyjściem do pracy, podczas pracy i po pracy, żeby w ogóle zasnąć. I coraz częstsze właśnie zostawianie samochodu, podłączanie się, jazda z kimś albo właśnie taksówką. I tutaj nie ma mocnych... I to przychodzi taka refleksja, że mi też przychodziła. Stary, to jest coraz gorzej. To jest kuźwa coraz gorzej. Ale czemu to dalej, dalej trwa? Ja nie wiem, jak jest, dokładnie nie wiem, jak jest w, w innym przypadku, bo ja byłem na przykład już potem sam, jak, jak już był ten, ten, ta, ta betoniara się rozkręciła, ale no, poznałem trochę też ludzi, trochę poczytałem, trochę pooglądałem, to z pozoru ten facet, no właśnie znowu te z pozoru, ten facet przychodzi do domu, on przynosi pieniądze, żona zadowolona, chociaż i tak na różnych sferach nie jest fajnie. Dajmy na to, na, nie wiem, nie ma wspólnego spaceru, chociaż może raz się tam w niedzielę gdzieś tam wybierze z nimi. Yy, nie ma seksu na przykład. No, ale wszystko tutaj niby gra, nie? Yy, tam się z dziećmi chwilę pobawi, ale w zasadzie kiedy, jak on jest zmęczony i tak dalej. Więc, więc jak, jak do tego jeszcze dochodzi pasja, no to albo właśnie branie nadgodzin po to, żeby się nie pokazywać, maskować się, już w domu wszyscy śpią, to on przyjdzie z tego biura, czy skądś tam zależy gdzie. No i teraz to, to, to wszystko może trwać do czasu, no albo wpadam przed dyrektorem, nieraz ktoś pisał trzecia praca, czwarta praca, przez to, przez to. Ktoś tam pracuje gdzieś na zakładzie stoczni czy na budowie. Dzisiaj są restrykcje, dzisiaj jest sprawdzanie, badanie, kontrola z alkomatem. Już nie ma tak jak dawniej, że o szóstej czy siódmej browary i, i do roboty. I no właśnie, strata pracy, czy yy, niech poniesie jakieś konsekwencje, wypadek samochodowy, niech mu nera siądzie, cokolwiek z flaków i się okazuje, że nie jesteśmy robotami, nie jesteśmy maszynami, trzeba właśnie coś z tym zrobić. I teraz, a jak to może długo trwać? No właśnie, to zależy też od finansów. Bo jeżeli kogoś stać na to, jest prezesem firmy na przykład, yy, i on wie, zostawiam sekretarkę, tam pani, pani Bożenko, pani tam wszystko to pozałatwia i jedzie sobie na przykład na trzy tygodnie, nie na wczasy, na Teneryfę, tylko jedzie sobie do ośrodka prywatnego za trzydzieści tysięcy na przykład, gdzieś tam pod Warszawę. Tam oczyszcza nie tylko organizm, ale właśnie coś tam robi ze swoją psychą, jest na terapii, postanawia, coś tam z tego bierze dla siebie i mówię, zmieniam swoje życie. Ale też nie na długo, bo na przykład za chwilę jednak wpada przez, przez to, że nie stosuje się do zaleceń trzeźwiejącego alkoholika, znowu gdzieś się tam porusza na bankietach, to tu, to tamto, albo mieszka. Były takie też przypadki, koleś chciał bardzo, o Jezus, jak nam było go szkoda, chodzi na terapię, ubolewa nad tym, jest zaangażowany, ale w domu na przykład żona pije lub odwrotnie, że żona przychodzi na terapię, ale w domu i on nie chce słyszeć o trzeźwieniu. To jest bardzo straszne, to tego się nie da. O, ktoś śpiewa pięknie na dworze. I albo właśnie z powrotem, to dla mnie zawsze było, wiecie, takim wielkim zaskoczeniem i taką jakąś niewiadomą, jak, jak ktoś może z powrotem pracować w pubie, pracować w sklepie spożywczym, gdzie cały czas dotyka te butelki, widzi te naklejki, ceny, wszystko. Dla mnie byłby to kosmos. Ja bym, no, ja bym, ja bym po prostu za wszelką cenę nie chciał, zmienił pracę i koniec. To jest dla mnie niewytłumaczalne. Czy to nie jest czasem właśnie podświadome? Bo tutaj wszędzie mówię, a co ty mi to nic nie robi, a wcześniej czy później oni wpadają. Oczywiście, że są przypadki, jak we wszystkim, że jednak pięć lat, dziesięć, to nawet ci, którzy i tak zmienili pracę, to mogliby wpaść z powrotem w alkohol. Ale tak właśnie yy, mówię, i tutaj nie ma reguły. Załóżmy, że ktoś, yy, ja już to mówiłem w innych odcinkach, bo ktoś tam próbuje za wszelką cenę usprawiedliwić picie swoimi lepszymi, gatun- lepszymi gatunkami alkoholi. To tak nie działa. Alkohol jest alkohol. Ja to mówię na tym, co przeżyłem i kogo poznałem. Poznałem faceta, który pił dwadzieścia lat dyktę i napisał książkę.
I widziałem dyrektora jednej z wielkich firm budowlanych w Polsce, który chodził po szpitalu i dostał już w móżdżku zmiany nieodwracalne i wciskał przycisk do, do drzwi normalnych, czekał na windę, a jak wszedł do gabinetu pielęgniarek, to zamawiał bilety lotnicze do Francji na konferencję. I, i to już jest koniec. A pił wysoko gatunkowe whisky i tak dalej. Wszystko zależy od naszych organizmów i tak dalej. No i co? No i się okazuje, że ten wysokofunkcjonujący, jak, jak mu się uda wreszcie ogarnąć, bo on doskonale potem wie, że to jest... No właśnie, a jeszcze ci bogaci na przykład, ci bogaci tacy. Oni mogą bardziej tak lawirować, chojraczyć, bo ich jeszcze stać na wspomaganie, odtrucia domowe. Sobie zamówi, nie wiem ile teraz kosztuje, tam parę lat temu było pięć stów, niech kosztuje tysiąc nawet. To co to dla niego zapłaci trzy dni e, kroplówek i on może dalej funkcjonować. E, znowu popijawszy. To jest też znowu do czasu, znowu próbuję kontrolować, ale przecież któregoś razu już nie skontroluje i znowu płynie dłużej. I to dochodzi do takich rzeczy, że właśnie przecież aparat fotograficzny czy kamerę, a ja się trząsłem, no to na zakrystii piersiówa nikogo nie ma akurat, bo wyszli tam coś podpisywać czy coś tam i koniec. I to jest straszne. I myślicie, że ja nie wiedziałem wtedy, co ja czynię? A, Panie Boże, wybacz, obrazki święte, hostia, coś tam, te wszystkie szaty liturgiczne, a to a to ja wam o tym mówię bez ogródek, bo na tym polega testmisja, że tutaj nie ma żadnej ściemy i konfabulacji pierdół. Tu trzeba o tym mówić, jak to wygląda u alkoholików. I taka to jest prawda. Ja to spojrzę na swoją ściągę. Ja w ogóle napisałem od razu po tej, po tym wpisie pani Marty, sobie zrobiłem notatki i nie mogę za Chiny znaleźć tych kartek. Jak gdzieś jechałem, to ja chyba chciałem coś jeszcze uzupełnić. Później tu przeleciałem wszystkie papiery, szukałem i nie mogłem znaleźć. Tam były ciekawe rzeczy. Ja bym w ogóle wolał pisać, bo podczas mówienia uciekają mi myśli. Ja bardzo często chciałbym opowiedzieć coraz więcej. Jeszcze to, jeszcze tamto, a tu zagadnienie kolejne. Pisząc, jednak można się tak fajnie rozgałęzić i rozwinąć. Tu jest jeszcze ta presja uciekającego czasu. Nikt później nie chce oglądać dwudziestu pięciu czy trzydziestu minut, więc ja sobie tutaj spojrzę, co na szybko tutaj napisałem jeszcze e, wcześniej, mm, przed samym tutaj nagraniu, ale ja widzę chyba, że to już wszystko.
I yy, no właśnie, bo tutaj widzę, też, też dopisałem narkotyki, że takiego bogatego stać na, na kokę i on będzie funkcjonował, ale to mu nic nie daje, czy na amfę, bo on tylko to będzie przedłużał, aż w końcu będzie takie chlaśnięcie mordą o glebę, że się nie pozbiera. Wypadek samochodowy choćby, a jak kogoś zabije i pudło. I jeszcze taką zauważyłem rzecz właśnie yy, u takich osób. One to są fantastyczne osoby, one, no przecież poznałem na terapiach, one doskonale wiedziały, one ubolewały nad tym. One wiedziały, że żona, mąż by chcieli inaczej, że zaniedbane te różne pola w domu. To tylko, wiecie, jest taki kołowrotek jak dzisiaj na świecie. Czas leci, pozornie, pozornie jest fajnie, wszystko się kręci, mija dziesięć pięć lat, a jest jeden wielki bajzel w tym domu i tyle. Rozwody i tak dalej. Bo on jednak, czy ona, nie, nie byli obok, to co już wam mówiłem, że to picie e, nawet trochę to jest bycie obok. I mm, coś jeszcze tutaj mi uciekło, że aha, no i właśnie oni często tak, ja nie wiem, z czego to wynika, ale zauważyłem taką, taką zależność, że oni później chcą być tacy pedantyczni, to wszystko mm, zrobić z detalami, albo właśnie uciekło mi słowo, albo no popra- żeby było wszystko, no właśnie nie pedantyzm, ale a, uciekło mi, żeby było porządnie coś zrobione estetycznie, czysto i, i też uciekają w, potem w pracoholizm. No, takie przypadki, nie mówię, że tak jest, tylko ja opowiadam to, co ja spotkałem. Możecie pisać w komentarzach, czy się z tym zgadzacie, czy nie, czy spotkaliście też takich ludzi. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie test misji. Za chwilę ruszam w drogę. Zmieniam trochę swoje post, swoją myśl, taką wizję, że nie nastawiam się, że jadę do Słowenii, tylko jadę jak najdalej, bo tak jest łatwiej. A jak dojadę, no to będzie już inna śpiewka. Jutro w niedzielę przywitamy tutaj, będzie siedział tu albo w Gdańsku, gdzieś na Starym Mieście, nagram program z Jackiem z Gliwic, który już jest w, w Trójmieście i poopowiadamy właśnie o mojej podróży, ale przede wszystkim on, który jest też wzorem dla mnie chociażby, chociaż on wystartował później, pomimo różnych niesnasek w życiu, zajął się swoją pasją, robi przepiękne fotografie, cudowne, nie ma w głowie żadnego picia, pracuje, yy, ominął swoje różne właśnie te niepowodzenia jakieś tam osobiste Jest wyśmienitym fotografikiem. Kapitalny. Tak trzeba, tak trzeba działać. Jedziemy do przodu. Chyba to na tyle teraz, albo tyle na teraz i do zobaczenia. A ja się nie mogę doczekać. Ale to na inny odcinek. Cześć.